Kruszę do herbaty lód, muszę, bo zanim ostygnie, wykonuję ruch. Moją muzę wzięło zalep, całe stado much. Złapałem się za łeb, gdy poznałem ciebie i twój mózg. Yeah. Liczę zawsze na ciebie jak Rummikub. Na tym bicie klaszczą, panie Rubiku. Jak to robić z klasą, nie bijąc piany, byku? Trzeba było żyć prawdziwie, nie ma przepisu. Choć zwiedzimy Meksyk, mam parę perspektyw. Żadna z uczelni nie wchodzi w grę, chyba że dadzą mi tam rozstawić mój sprzęcik. Życie na bieżni to prawda, uwierz mi. Teksty, koncerty, wymień czyn za czyn. Gdy mnie znaleźli, byłem niewielki. Patrzcie, jak rosnę na drożdżach, jak zaczyn.
A ja znowu patrzę na twoje usta. Rozebrałem zdania na elementy snu. Jestem gołosłowny, bo nie wiem, w co je ubrać. Gęsia skóra, zimno, dzielę ogień na pół. A ja znowu patrzę na twoje usta. Rozebrałem zdania na elementy snu. Jestem gołosłowny, bo nie wiem, w co je ubrać. Gęsia skóra, zimno, zimno.
Kruszę do whiskacza lód. Jutro zaczyna się trasa, pakuję mandzur. Jutro zostaniesz tu sama, jest mi głupio w chuj. Czy zaczekasz na, na tego typa, gdy powróci tu? Musisz bać, bać się, że nie ogarnę pani syfu. Dwa, dwa, patrzcie, że utrzymają mnie przy życiu, wiem. Nie dziwię się, dałem ci sto tysięcy powodów, robię grymas i domykam drzwi od samochodu. Na szybie napiszę, to kolejny z naszych zwycięstw. Pewnie kotek, jak tylko dojadę, to napiszę. Twoje usta brzydko wyginają w dół policzek koloru tych róż, co dostałaś na rocznicę. Nawet już nie liczę na farta, jadę robić kwit. Wydamy na żarcia, na to jak jest git i na nasze małe starcia. Będę już za parę chwil, jak przyjdzie moralniak.
A ja znowu patrzę na twoje usta. Rozebrałem zdania na elementy snu. Jestem gołosłowny, bo nie wiem, w co je ubrać. Gęsia skóra, zimno, dzielę ogień na pół. A ja znowu patrzę na twoje usta. Rozebrałem zdania na elementy snu. Jestem gołosłowny, bo nie wiem, w co je ubrać. Gęsia skóra, zimno, dzielę ogień na pół. A ja znowu patrzę na twoje Usta. Rozebrałem zdania na elementy snu. Jestem gołosłowny, bo nie wiem, w co je ubrać. Gęsia skóra zimno, zimno.